Siemano, witam w kolejnym odcinku z G cztery Skinsa. I tak, yy, w ostatnim trochę przegraliśmy. I dzisiaj musimy się odkuć. Zaczynamy od skrzyń bonusowych. Mam jeszcze te złote, niestety platynowe wszystkie poszły. Te diamentowe będę mógł zdobyć. A to możemy sześćdziesiąty pierwszy poziom. A który mam aktualnie? O, jeszcze trochę. Trzeba będzie naekspić się. Dobra, dzienny... Nie, o dzienny bonus w sumie też spoko sprawa, można korzystać. Natomiast skrzynie bonusowe i otwieramy jedną złotą. No tutaj te procenty, ile to jest? dziesięć? No dziesięć procent w sumie, no bo reszta jest tania. Prawie, znaczy no, <laughs> no może nie tak prawie, no zobaczyliśmy. Szkoda, bo szkoda, że wszystkie użyłem te platynowe, nie? Bo one były naprawdę huge, z nich to leciało. No ale nic, może poekspimy to, to to siądzie. Co dzisiaj zapytacie? Nie mam pojęcia. Yy, partnerskie może byśmy chcieli? A może nie? Może all-in jakiś? Polecane. O, to w sumie to w sumie ciekawe. Hmm. Broni to może nie. Robiliśmy ost- ostatni odcinek, że otwieraliśmy bronię. Dobra, otwieramy skrzynię all-in. Tylko one są drogie. jeden procent na Crimson Weba. Chcemy takie coś ryzykować? Nie, nie chcemy. Musimy teraz oszczędzać, no. Ale też jak będziemy oszczędzać, to czy, czy uda nam się odkuć? No, to jest pytanie. A W P Master. Po prostu różne A W P i... <laughs> i FAMAS. Ty, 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 co jest? A W P Asimov. O ja pierdzielę. Co jest? Koszt szesnaście złotych, czterysta... Co? To jest najdroższa możliwa opcja. Ja pierdzielę. Wiecie, co ja myślę, nie? Jeśli by to siadło, to się odkuwamy z poprzedniego odcinka. sześćset ziko. I jeszcze kosy zgarniamy. No sześćdziesiąt procent. Klikam. Tak, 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 tak. Mamy to. Dobra, dzisiaj wielka odkutka. <laughs> Nie, ale muszę, muszę zobaczyć tylko procenty. Nie, nie kliknę tego, ale... Ja cię. No dobra, dobra, proszę, proszę. Tak, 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 tak. Dobra, mamy to. No i widzisz, widzisz, bratku. Jeszcze jesteśmy na plus. Znaczy, no bo ostatni odcinek był tragedia, ale teraz wielka odkutka. No i super, już mamy tytuł, już mamy wszystko. Elegancko. Dobra, jakiegoś reach możemy otworzyć, jak my już reach jesteśmy. Fajnie, że to siadło. Okej, Frontside Misty, znaczy skin ładny, ale... <coughs> O, na plus. Dyszeczkę skromną. Fajnie. <coughs> O kurde. <coughs> Aż mnie kaszel zaatakował. Ty, no nowa rewolucja. Ale dziś oddaję. Znaczy nagrywam to tego samego dnia co poprzedni odcinek, ale dzisiaj jakoś <coughs> lepiej. Znaczy dzisiaj, no. dziesięć minut później lepiej oddaję. I znowu coś fajnego. No, skrzynia Ri... sto dwadzieścia pięć złotych na plus. Dobra, dzisiaj gigafarcior.
Neon Revolution. Plus dycha. Da się stracić na tej skrzynce? Ale nie mówię tak, bo zaraz spotka mnie kara. No właśnie. dziesięć złotych. Ile? Minus pięćdziesiąt. Dobra, ostatni raz sobie zakręcimy. I tak będziemy chyba trochę na plus. Z tej skrzynuchy. Ach, Wasteland, <laughs> Wasteland Rebel. A, to może jak już ten upgrader tak oddał, to... Ale tylko żeby nie miskliknąć. dwieście złotych. Ratrot na ośmiu procentach. No. No, prawie blisko, no. Dobra, coś chcemy jeszcze? Jeszcze możemy za- zrobić tak zwaną ini-, ini-, inicjację? Chyba nie. Inscenizację. Kod Rafikos, mamy jedną darmową skrzynkę i zobaczmy, gdybym był zwykłym śmiertelnikiem i chciał użyć takiego O P kodu, co by mi wypadło? Aha. Sekumbra. siedemdziesiąt groszy. No to byłaby lipa, ale wtedy poszedłbym na upgradera. Ej, w sumie zwykłym śmiertelnikiem to źle zabrzmiało. No, wytniemy, wytniemy. Ty, siadło. Ale jajca. Dobra, dzisiaj bardzo elegancko. Jak chcecie, to polecam, yy, z kodem Rafikos. Grajcie z głową. Do następnego, cześć.